Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moich ulubieńców, czyli produkty, bo będą to różne produkty, które zawładnęły po prostu moim sercem i które z, całej, z całego serca Wam polecam również. Trochę się tego nazbierało, myślałam, że nie będzie tego aż tak dużo, ale się okazuje, że bardzo dużo rzeczy w mojej łazience i w moim pokoju lubię i jestem bardzo skłonna Wam te rzeczy polecić. Dlatego może nie przedłużając, zacznijmy. Pierwszą rzecz, którą mam, której ostatnio Wam nawet mówiłam, jest to liner firmy Maybelline. Jest to liner w żelu. W tym opakowaniu był również pędzelek, którego, jak Wam mówię, oba- mówiłam, obawiałam się tego linera, bo to jest mój pierwszy liner, który nie jest w pędzelku, tylko, tylko właśnie w słoiczku w żelu. Jak widzicie, dosyć namiętnie go używam i jest naprawdę rewelacyjny. Nie ma najmniejszego problemu, żeby go nałożyć. Ten pędzelek y, jest całkiem spoko, żeby nałożyć ten liner. I co tutaj pisze producent? Że dwudziestoczterogodzinna trwałość, formuła żelu, intensywny kolor, łatwa aplikacja. I tak, rzeczywiście aplikacja jest bardzo łatwa, bo skoro ja nawet za pierwszym razem, nigdy nie używając czegoś takiego, zrobiłam sobie fajną kreskę, to naprawdę jest to, jest to dobry liner. Jest bardzo mięciutki, fajnie się go nakłada i jeżeli chodzi o trwałość, to on jest nie do zniszczenia. Jego nie można nawet dwufazowym płynem zmyć. Trzeba się nieźle napocić, żeby go, zwłaszcza jeżeli wejdzie między rzęsy, żeby go stamtąd wydobyć. On się tak trzyma, że naprawdę od rana przez cały dzień, ja czasami wracam późno wieczorem i on ani drgnie. Jest naprawdę rewelacyjny. Kosztuje w cenie regularnej coś około trzydzieści złotych, ale jest to cena yy, warta tego produktu. Naprawdę, bardzo Wam polecam. Yy, kolejną rzeczą, yy, tym razem do ust, jest pomadka z Golden Rose, którą o, mówiłam Wam o niej. Jest to odcień dwieście dziewiętnaście. Ostatnio bardzo ją polubiłam i używam jej namiętnie. Tutaj już styrałam cały czubek, ponieważ ma bardzo ładny odcień. Taki nude, bardzo się ładnie zlewa z ustami i bardzo, bardzo fajnie nawilża usta, także na tą porę zimową jest bardzo, bardzo fajna. Kosztuje dziewięć sześćdziesiąt, wspaniała, polecam. Następną rzeczą, o właśnie, z firmy też Melbe, May, hmm, Maybelline, <laughs> nie mogę się wysłowić, z firmy Maybelline, tak, dobrze powiedziałam chyba tym razem. Ym, są cienie do powiek, y, color tattoo. Ja o nich pisałam na blogu. Mam trzy, nie wiem jak to złapać, żeby wam wszystkie naraz pokazać. Mam y, trzy kolory. Y, najbardziej uwielbiam y, Permanent Taupe, odcień czterdzieści.
Jak widać po zużyciu używam go dosyć namiętnie. Yy, najlepiej te, w ogóle najlepiej te żelowe nakłada mi się palcem. Yy, wklepuję je w powiekę i one w połączeniu z tym linerem, to jest moje, moje ostatnio ulubione połączenie, ten y, cień i ten liner to się trzyma cały dzień i to po prostu jest nie do ruszenia. Y, Permanent Taupe jest takim szaro-brązowym kolorem, y, który bardzo fajnie w ogóle łączy się z różnymi cieniami, także, także super. Następnym kolorem, który mam, jest y, On and On Bronze. To jest kolor trzydzieści pięć i to jest takie brudne złoto, taka miedź. Pięknie połyskuje i wystarczy on sam na powiekę, nawet bez żadnego już cienia, bez niczego i robi to fajny makijaż i bardzo szybki, bo nakładamy sobie taki cień, dajemy tusz do rzęs i po prostu jest już cudowny makijaż, nic więcej nie trzeba. Ostatni kolor, który ja mam, to jest piętnaście Endless Purple. Mhm. I on jest taki, taki fiolecik, wpada, tutaj wygląda, jakby był bardzo niebieski trochę, ale on jest bardzo ładnym fioletem. Jest dosyć odważnym kolorem, ale ja go zawsze przypruszam trochę czarnym cieniem i wygląda wtedy naprawdę fajnie. Polecam, polecam. Następną rzeczą, którą mam, kosmetyczną, jest, a właśnie, wyjęłam tylko jeden, a mam więcej. Poczekajcie minutkę, mam go tutaj. Są piaskowe lakiery z Golden Rose. One kosztują chyba dwanaście złotych. Ja mam trzy, ale obecnie tylko dwa, bo jeden pożyczyłam, ten najładniejszy zresztą. Pożyczyłam koleżance. Tutaj jest w ogóle nowość. To jest, to jest piaskowy lakier matowy, który wygląda bardzo, bardzo fajnie i dużą, dużym plusem tych lakierów jest to, że nimi można pomalować paznokcie pół godziny przed snem, położyć się do łóżka i nic się zupełnie nie odciska. Ten jest taki czarny jakby, wygląda trochę jak papier ścierny, jak się go pomaluje na paznokciach, ale sam nie wygląda dobrze, natomiast na czarny lakier wygląda wspaniale, mieni się cudownie. I ostatni mam chyba pięćdziesiąt sześć, to jest kolor, jest najładniejszy, bo wpada w takie bordo. No akurat niestety go nie mam, ponieważ pożyczyłam go koleżance na wesele, żeby wyglądała pięknie. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam jeszcze, jeżeli chodzi o pielęgnację, olejek ze starej mydlarni, Argan i Nerola z witaminą E. Używam go od miesiąca, gdybym nie była taką sierotą, to miałabym go więcej. Jest go tak tutaj dotąd, ale po prostu mi się przewrócił, kiedy go sobie nakładałam i się trochę rozlało. Ale jest naprawdę wspaniały. Ma tutaj taką pipetkę, żeby sobie można było dozować kropelki. Pięknie pachnie taką pomarańczą, bo Nerola to pomarańcza.
I naprawdę cudownie nawilża cerę, a witamina E zapobiega przesuszaniu skóry, hamuje procesy starzenia i neutralizuje wolne rodniki, które są bardzo złe, bardzo złe, więc musimy je neutralizować, a to je neutralizuje. Taki olejek ma... Ile on ma? On ma trzydzieści mililitrów i kosztuje około trzydzieści złotych, także cena naprawdę bardzo fajna i na pewno będzie starczał na długo. Gdyby nie to, że go nie rozlałam, na pewno miałabym go z miesiąc dłużej, bo sporo go mi się wylało. No cóż, tak to już bywa. Ym, oczywiście, co już Wam mówiłam, moim ulubieńcem jest Garnier płyn dwufazowy, który mam akurat na wykończeniu, ale nawet możecie sami zobaczyć, że on jest na wykończeniu, a mimo wszystko y, proporcja między tą, y, tą strefą wodną a strefą olejową jest bardzo wyrównana i to jest do samego końca. Od samego początku do samego końca te proporcje są wspaniałe i do samego końca on się nadaje do użytku. Nie to co Nivea, bo Nivea też go lubiłam, ale on ma te proporcje źle dobrane i pod sam koniec już prawie nie ma strefy ole- olejowej chyba. Nie pamiętam. Źle się zmywa, bo zostaje albo sam tłuszcz tylko, albo sama ta woda, więc, więc nie sprawdza się. A to jest naprawdę genialne, bo do samego końca jest do użytku. Następną rzeczą, którą mam, jest krem B B z firmy, z firmy Tony Moly. To jest Made in Korea. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. Ja go używam od, od połowy lipca. To jest pięć i pół miesiąca, kiedy ja go używam i jego jest tutaj naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo. Nie pamiętam, ile on kosztował, bo ja wtedy zamawiałam, yy, zamawiałam chyba ze trzy takie kremy plus wysyłka, więc nie wiem, ile to kosztowało. Nie powiem Wam za dużo o nim, bo tu jest wszystko w tych krzaczkach napisane. Natomiast ma S P F czterdzieści pięć, czyli dosyć dużo. I ma jeszcze ten filtr przeciwko promieniom U V A, czyli tym groźniejszym, które sieją spustoszenie wewnątrz skóry. I to jest to P A trzy plus, czyli takie bardzo duże. U nas raczej nie widziałam, żeby podkłady albo kremy B B miały aż, taki, aż takie ym, filtry przeciwsłoneczne, a to jest naprawdę bardzo fajne. Ma taką pompeczkę. Ym, kolor może się czasami wydawać, że jest za jasny, ale on się idealnie wtapia w skórę. Jeżeli go wklepiemy, to, to naprawdę bardzo fajny daje to efekt. Jeżeli chodzi o krycie, jeżeli chcecie mieć bardzo, bardzo duże krycie, to on nie daje dużego krycia, ale fajnie ujednolica koloryt skóry i no to jest to, co mi wystarczy, bo ja tam nie chcę jakoś za bardzo maskować nie wiadomo czego, bo nie mam czego maskować. Chcę właśnie ujednolicić kolor i to to robi. Jedyne, co mi się nie bardzo podoba, to to, że on zostawia taki efekt ym, bardzo świecący, ponieważ tam właśnie w Korei, w Chinach i tak dalej lubią taki efekt, więc dla nich to jest fajne. Ja muszę się przypudrować, ale jak przypudruję się pudrem, to, to efekt jest naprawdę super. Także jeżeli zobaczylibyście, nie wiem, na Allegro czy, czy gdzieś tam na eBayu, to naprawdę bardzo polecam, bo jest fajny i nawet jeżeli jest drogi, a chyba jest dosyć drogi, to wystarcza na bardzo długo, bo ja go będę chyba jeszcze ze trzy cztery miesiące, na pewno będę go jeszcze katować, bo ja go jest tam masę, czyli cena jest naprawdę adekwatna i do wydajności, i do jakości. Kolejną rzeczą, którą mam, jest pędzelek z firmy Oriflame. To jest pędzelek do blendowania. Ja w ogóle mam w planach kupić sobie pędzelki z Hakuro, ale zanim to zrobiłam, to wpadł mi w oko ten pędzelek z Oriflame'u, który kosztuje chyba normalnie dwadzieścia złotych, a był przeceniony na, na dziesięć, więc stwierdziłam, a czemu nie, wypróbuję sobie. Jest naprawdę bardzo fajny, jest duży, puchaty i ma w ogóle włosie z, to jest włosie kozy, czyli naturalny, to jest chyba pierwszy naturalny, z naturalnego włosia pędzel, jaki mam. Naprawdę bardzo fajnie się sprawuje, bardzo go lubię, fajnie się go czyści, bardzo fajnie się nim blenduje, także jeżeli chcecie sobie kupić pędzel do blendowania, a nie chcecie wydać na niego kupę pieniędzy, to, to to jest dobra cena, tym bardziej, że ja trafiłam na promocję dziewięć złotych, a normalnie jest dwadzieścia, ale za dwadzieścia też w sumie nie jest zły. Dalej co my tu mamy? Dalej mamy Tangle Teezer, to już chyba wszyscy znają te szczotki. Ja w końcu też się skusiłam i zakupiłam sobie, moja jest y, taka fioletowa z cekinkami, czy tam jakimiś innymi świecidełkami. Jest naprawdę tak świetną szczotką i tak ją uwielbiam, że stwierdziłam, y, muszę ją mieć w torebce. No więc kupiłam sobie jeszcze wersję kompaktową, żółciutką, tutaj zamyka się i też jest wspaniała. Mam ją od niedawna, ale bardzo ją uwielbiam. I z tego, co ja mogę powiedzieć, a może zrobię inny filmik osobny o tych szczotkach? Zastanowię się jeszcze nad tym. Ostatnią rzeczą to właściwie ym, chodzi o całą stronę i o cały sklep, bo ym, wszystkie produkty, które stamtąd miałam, są naprawdę wspaniałe, a chodzi o biochemię urody. Z biochemii urody y, miałam sok z aloesu Eko, jest naprawdę świetny. Y, kończę teraz hydrolat lawendowy, który też jest naprawdę wspaniały. Y, I no, no co mam jeszcze? Masło shea i olejek kokosowy, które są naprawdę... Olejek kokosowy używam do olejowania włosów, naprawdę świetnie się sprawdza i pięknie pachnie. Masło shea jest idealne do, nie wiem, suchych pięt, łokci, jakichś takich bardzo suchych miejsc. I jest naprawdę rewelacyjny, bardzo, bardzo Wam polecam te wszystkie rzeczy. Cena ich jest dosyć niska jak na produkty naturalne, jak na tą trwałość, które one tutaj są, no bo ten olejek kokosowy jest ważny do sierpnia dwa tysiące czternastego, no to jest dosyć sporo.
Także w styczniu robię następne duże zamówienie z Biochemii Urody, bo uwielbiam ich kosmetyki, po prostu są naprawdę bardzo fajne. I to by było tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Trochę się tego nazbierało, myślałam, że będzie mniej. No ale cóż, to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dzięki, że mnie oglądaliście i że wykazaliście się cierpliwością, bo naprawdę dosyć długo nie było nic na tym kanale ani na blogu. Także dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Pa!